Dzisiaj sprawimy, że Minecraft będzie jeszcze piękniejszy!
Ta, wiem, to niemożliwe, ale poczekajcie, aż zobaczycie te build hacki!
Ale zanim to jest świetna okazja, abyś stał się pierwszą osobą na świecie, która zostawiła subskrypcję biodrem!
Serio, to, to nie jest mój pomysł, YouTube mi tak pokazał, więc czas to zmienić, a my lecimy z odcinkiem.
Jeśli nigdy nie mieliście w Minecrafcie swojej własnej, prywatnej jaskini,
to, to nie wiem, co robicie z życiem, okej? Ale jak już mieliście, to pewnie doskonale wiecie, że taką kopalnię wypadałoby jakoś udekorować, żeby wstydu nie było. No co, no znajomego zaprosicie do kopalni i co? Tutaj diamentów nie będzie, złota nie będzie, no co to za kopalnia bez diamentów i złota? Oczywiście żelaza też by się trochę przydało, ale ten sposób prezentowania rud jest już przestarzały. Ja wam pokażę, jak powinny wyglądać rudy w dwudziestym pierwszym wieku. Czego potrzebujecie, aby je ulepszyć, to tylko różne wersje stone'a, no i oczywiście jakąś biedną, starodawną rudę. Co robimy, to dodajemy kilka płotków, schodków i takich rzeczy dookoła, tak, aby stworzyć iluzję, że nasza ruda jest w, w trzy D. W sensie, no wiecie, że tu jej na przykład wystaje tylko jedna czwarta, tutaj tylko połowa. I połączenie tych wszystkich rzeczy pozwala nam stworzyć rudę dwa zero. Tak wyglądałaby normalna ruda złota, którą moglibyście ozdobić jaskinię, a tak wygląda ruda dwa zero. Jeśli chodzi o wygląd, to chyba nie ma się nawet co kłócić. Za to jeśli chodzi o dekorowanie stołów, to zapraszam do dyskusji. Bo tyle ile ludzi, tyle sposobów na to, aby wyglądały one jak najfajniej. Niektórzy użyją do tego doniczek, inni item frame'ów, jeszcze inni koralowców. Ale prawda jest taka, że jest tylko jedna dekoracja, która zmiata wszystkie pozostałe z powierzchni ziemi. A przynajmniej jeśli chodzi o realistyczność.
Stół kartograficzny, dzień dobry. Z odległości jako samotny blok wygląda całkiem biednie i jakby no, nie do końca widzę sposoby na jego wykorzystanie.
Ale jeśli położymy go wśród stołu zrobionego z ciemnodębowych desek, to zauważymy, że wszystkie linie idealnie zgadzają się z tym, co mamy dookoła, a jednocześnie na stole może pojawić się kartka, kompas oraz globus. Z odległości totalnie nie wygląda to jak stół kartograficzny,
tylko jakby coś po prostu na stole leżało, no zresztą z bliska tak samo.
Przez to, że te dwa bloki idealnie ze sobą współgrają, jest to najlepsza możliwa dekoracja na stół.
W życiu bym wcześniej na to nie wpadł.
Dobra, dobra, ale mamy też nowe snapshoty, a wraz z nimi nowe bloki, w tym między innymi tak ciekawe jak rzeźbiony tuf oraz rzeźbione tufowe cegły.
No co, fajne bloki na pierwszy rzut oka, ale ciężko sobie wyobrazić, do czego można byłoby je wykorzystać.
A przynajmniej jeśli ktoś z was nie ma pomysłu, to już służę pomocą. Spójrzcie tylko, jak doskonale rzeźbione tufowe cegły współgrają z ciemnym drewnem.
Na dole na przykład te, do góry te i jaka ściana nam wyszła, no kurde średniowieczna, no. Toporów tu tylko na ścianie brakuje, aby dopełnić całości, no i voila!
No dobra, bo może jednak nie. Ale samo w sobie połączenie tych dwóch albo nawet trzech bloków wygląda serio kozacko.
Więc następnym razem, budując nową bazę już w jeden dwadzieścia jeden,
pomyślcie o nich. Więc następnym razem, budując nową bazę już w jeden dwadzieścia jeden, pomyślcie o nich.
Bo gwarantuję wam, jest warto. Tak Jak warto czasami pokombinować z lampami lepszymi niż po prostu zwykłe pochodnie. Nie no, niby kurde bele fajne są, ale kto w dwa tysiące dwudziestym czwartym używa zwykłych pochodni? E, chyba tylko Doknes.
Mam więc propozycję nie do odrzucenia na lampę z ametystu.
Tak, ja wiem, że to nie brzmi jak typowy item, którego się szuka, chcąc budować lampę, ale uwierzcie mi, będzie dobrze. Jedyne, czego do niej potrzebujecie, to właśnie zarodek ametystu, dźwignię, blok ametystu i dwie rzeczy z komend. Pierwszą z nich jest niewidzialny item frame, którego możemy zdobyć w ten sposób, pięknie.
A drugą debug stick, którego zdobywamy w ten sposób, gitara. No to teraz tak, chcąc postawić tą fancy lampę na tej ścianie, na początku kładę zwykły ametyst,
pod nim dźwignię i właściwie połowa sukcesu już za nami, tylko chwileczkę, bo to, to nie wygląda jak lampa, jakby kurde bele, umówmy się.
No właśnie, aby to wyglądało jak porządna, pełnoprawna lampa, potrzebujemy naszego patyka debugującego, czy coś w tym stylu. Na początku klikamy nim prawym przyciskiem myszy w ametyst, tak aby stanął na dźwigni.
Potem kucamy i klikamy w dźwignię dokładnie tak samo, tylko żeby ustawić ją w ten sposób.
Tam, gdzie teraz ten przełącznik dźwigni idzie w kierunku ściany, dodajemy niewidzialnego item frame'a i w niej w środku blok ametystu obrócony jeden raz. I proszę bardzo, fancy pochodnia gotowa!
Teraz zdecyduj, czy chcesz nadal tkwić w takich normalnych ogniowych pochodniach, czy chcesz palić ametyst? <laughs> Co? Co? Ja cię, bo teraz to nie jestem pewien, czy to jest legalne, ale, ale przynajmniej wygląda dobrze.
Do korytarzów w zamku idealne. Chodziliście sobie kiedyś tymi kolorowymi lasami w netherze i myśleliście o tym, co by było, gdyby były martwe? Nie wiem, może to ja jestem jakiś dziwny, ale okazuje się, że jest sposób, aby to sprawdzić, ponieważ niektóre z martwych wodorostów wyglądają praktycznie jeden do jeden tak samo jak blok netherytowych brodawek,
tylko że jakby zabrać im kolor, wiadomo.
No i właśnie podmieniając te wszystkie czerwone bloki na martwe wodorosty
i pnie na zabłocone namorzynowe korzenie, możemy bardzo szybko uzyskać efekt martwego netheru.
Wygląda to tak, jakby w tym miejscu dosłownie zniknęło życie, bo te bloki są serio praktycznie identyczne.
No jakby teksturę ktoś ukradł z kawałka netheru normalnie. Znaczy, nie powiedziałbym, że to jest normalne, ale działa. A co też działa i jest prawdopodobnie jeszcze bardziej nienormalne, to przedłużenie pistona.
Nie no, to jest zdecydowanie najbardziej podejrzana rzecz ever.
Ale tak, jeśli uważacie, że ten piston jest za krótki i chcielibyście mieć gdzieś na swoim świecie wielkiego, długiego pistona, to proszę państwa, służę pomocą. Czego potrzebujecie, to patyka debugującego oraz płotka. Dębowego płotka, tak dla jasności, bo to on jest najbardziej podobny do tego wnętrza tego pistona, więc on się sprawdzi idealnie. Dobra, lecimy z tym koksem. Zacznijmy od tego, jaki długi chciałbym, aby ten piston był. No dajmy na to mniej więcej od taki. Teraz co musimy zrobić, to połączyć górę z dołem. Nic prostszego.
Na początku jeden raz patykiem debugującym klikamy w główkę pistona, ale główkę koniecznie, nie to na dole.
Kiedy to zrobione, możemy już dół usunąć i nic z górą się nie stanie. Idealnie.
W tym momencie dodajemy łącznik z płotków pomiędzy górą a dołem. Piękna sprawa. I klikając kolejne kilka razy przesuwamy główkę tak, aby była obrócona w górę. No i super pięknie. Teraz tylko tu na dole coś się nie zgadza,
Bo tu jeszcze jest główka, a główka w końcu jest już do góry, co nie? A więc na początku tym razem nie prawy, a lewy przycisk myszy, tak aby na dole wyświetliło się Extended. Tak, wybrano Extended, to właśnie to. I teraz prawym jeszcze raz, proszę bardzo, zrobione jest super piston na pięć kilometrów. Teraz już każdy na serwerze będzie wam zazdrościł waszego pistona. Chyba że tak naprawdę chcecie już kompletnie zabłysnąć, to mam jeszcze jeden pomysł. Co powiecie na kominek, tylko że w środku zamiast ognia będzie coś trochę bardziej wybuchowego. E, tak, ogień to akurat nie jest najlepszym pomysłem, dobra, dobra, o! Le lepiej sprawdzi się tam creeper, tylko jakoś muszę go tam włożyć, to to nie będzie proste. Ale jeśli udało wam się już przejść przez ten etap, to dalej będzie już tylko z górki. Ostatnie trzy rzeczy, których będziemy potrzebować, to murek, piston oraz szkło. Murek kładziemy jedną kratkę przed creeperem i to w ziemi. Dodajemy na nim szkło wysokości creepera, które tłokami zaraz przesuniemy właśnie na naszego ziomeczka. Tylko patrz na mnie, stary, muszę cię w jakiejś ładnej pozycji zamknąć. O, idealnie, trzy, dwa, jeden, go, poszło! Dobra, może to nie jest najpiękniejsza pozycja, ale okej, przygramy szybko dywanami i creeperowa wystawa, można powiedzieć, że gotowa. Najlepsze jest to, że on nie wybuchnie, nawet jeśli podejdziecie do niego bardzo blisko. Mam creepera w swojej własnej, prywatnej klatce. Czy to nie jest od teraz najlepszy i najbardziej lojalny zwierzaczek w tej grze? Czekam na argumenty przeciw, oprócz tego, żeby lepiej nie z... A! Żeby lepiej nie... <clears throat> nie zbijać szybki.
Lepiej też oczywiście dbać o swoje arbuzy,
bo w przeciwnym wypadku mogą, nie wiem, zgnić. Nie no, to jest Minecraft, jak niby arbuzy mogą zgnić, no? Nie wiem, na przykład tak! Ktoś na Reddicie mądrze zauważył, że zabłocone namożnowe korzenie mają praktycznie identyczną teksturę jak arbuz od boku. Tylko zamiast być ładne, zielone są brązowe i czarne, więc jakby zgniłe.
I stawiając oba te bloki obok siebie, można mieć praktycznie przekonanie, że jest to zgniły arbuz, no!
Ogonka tylko mu do góry trochę brakuje, ale no w sumie mógł odpaść, chociaż arbuzy nie mają ogonków, mają tylko... W sumie co mają arbuzy? Nie mam pojęcia. Ważne tylko, żebyście dbali o to, żeby wam nie zgniły, bo słyszałem na przykład, że meduzy nie lubią zgniłych arbuzów. Problem w tym, że w Minecrafcie nie ma meduz.
No chyba że bardzo chcecie, aby były, wtedy bierzecie do ręki czerwone szkło oraz zwisające korzenie i pod wodą bardzo prosto łączycie jedno z drugim.
Szkło do góry, korzenie na dole i
proszę bardzo, meduzy gotowe!
Teraz już nikt nie będzie w stanie zniszczyć meduzowych marzeń.
Ani tym bardziej moich marzeń, aby pod tym odcinkiem było trzy tysiące łapek w górę! Ale szybko proszę, zrób to, zanim się utopię. Let's go! trzy, dwa, jeden, a!
Mam nadzieję, że zdążyłeś. Pa, pa.
Wow, a przed sobą masz właśnie teraz dwa filmy! W tym po prawej pan Kleks nauczył mnie podróżować w czasie w Minecrafcie! I mówię to totalnie serio, musisz kliknąć to właśnie teraz i przekonać się na własne oczy!